Kraków, skrzyżowanie ulicy Smoleńsk i ulicy Felicjanek. Tutaj wczoraj miał miejsce protest przeciwko rządom PiS. Policja zamknęła teren i osoby protestujące nie mogły udać się pod Biuro Prawa i Sprawiedliwości, gdzie najprawdopodobniej przebijali, przebywali decydenci. No i z tej okazji wraz z innymi osobami, które, które tutaj były, napisaliśmy kilka rzeczy na chodniku. Hasła przede wszystkim antypisowskie, antypolicyjne, antyfaszystowskie, sprzeciwiające się budowaniu państwa policyjnego w Polsce, sprzeciwiające się temu, że prawa człowieka są nie, tak naprawdę nie istnieją w Polsce. Protesty odnoszące się do te, napisy odnoszące się do tego, że generał Jarosław Szymczyk, czyli komendant główny polskiej policji, strzelał sobie z granatnika w warszawskim komisariacie. Nie poniósł za to, za to oczywiście żadnych konsekwencji. Prokuratura nic w tej sprawie nie robi. Gilotyna się w kieszeni otwiera po prostu. Tutaj było napisane wejście do getta bezprawia. A tutaj stała, stał kordon policji, który uniemożliwiał przejście tą ulicą.